Cześć, nazywam się Przemek Ptaszyński i witam Was w siódmym odcinku kursu rysunku online organizowanego przez Pracownię Rysunku Moduł w Warszawie. Dzisiaj, jak w każdym odcinku, będę miał dla Was wiele rysunkowych informacji, ćwiczeń, ciekawostek i porad. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, serdecznie Cię do tego zachęcam. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak narysować fakturę drewna. Lecimy z tym. Budowanie faktur materiałów na obiektach jest stosunkowo proste. Natomiast musisz wiedzieć, że osoby początkujące mają tendencję do odwracania kolejności działań. Teraz bardzo często zdarza się, że osoba początkująca na początku chce nałożyć fakturę, chce nałożyć słoje, nałożyć układ, powiedziałbym, elementów tworzących tę fakturę drewna, a dopiero potem wprowadzić walor, wprowadzić takie klasyczne, typowe cieniowanie szrafem. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o podstawowe podejście, jeżeli chodzi o łatwe, najłatwiejsze w zasadzie rozwiązanie, to będzie ono polegało na tym, że najpierw zacieniujemy obiekt, najpierw nałożymy walor, a dopiero potem będziemy na nim szukali słoi, będziemy na nim szukali wrażliwości budującej, powiedziałbym, fakturę drewna, czy budującej wrażenie, że mamy do czynienia z obiektem drewnianym. Zacznę od przypomnienia Ci o tym, jak bardzo ważnym jest, abyś przed rozpoczęciem pracy rysunkowej zatemperował ołówek. Po zatemperowaniu ołówka możemy działać. Teraz zacznę od tego, że, tak jak mówiłem na wstępie, narysuję dwa obiekty, sześcian i walec, i zacieniuję je w klasyczny, typowy sposób. Teraz w momencie, kiedy powstała taka bryła sześcienna, obok zbudujemy walec. Walec postaram się, żeby miał takie proporcje 1 do 1. Tutaj oczywiście chodzi o wysokość do jego średnicy. Ja nie będę tutaj jakoś szczegółowo rozliczał proporcji elips. To też ważne, że jeżeli mamy do czynienia z dwiema elipsami, to nie jest to aż tak strasznie istotne, żeby szczegółowo rozliczyć horyzont, dlatego że na pewno ten horyzont, gdziekolwiek by on nie był, to na pewno będzie się zgadzał z tymi elipsami. Ważne, żeby górna elipsa była mniej widoczna niż dolna, jeżeli oczywiście widzimy taki walec z góry. Jeszcze mogę też podpowiedzieć jedną rzecz, że Walec powinien posiadać podobne wartości związane z widocznością podstaw, co tutaj w przypadku takiej bryły sześciennej. Zwróć uwagę na proporcje tej wysokości do tej wysokości. W walcu powinna być po prostu zachowana podobna. I teraz zgodnie z tym, o czym wcześniej już powiedziałem, zacznę od nałożenia klasycznym uderzeniem, nałożenia światłocienia na nasz sześcian. Ja też oczywiście powiem jedną rzecz, że staram się nie kręcić kartką, żeby nie przeszkadzało Ci to w oglądaniu tego materiału. W związku z czym tutaj zakładanie tego cienia, czy sama faktura tego cienia może na początku być lekko kulawa, ale postaram się to ładnie wyprowadzić. Kolejna rzecz, że Tobie zalecam, żebyś bardzo delikatnie nakładał ten cień, żebyś bardzo delikatnie nakładał walor. Tutaj w moim przypadku ja mam tak duże doświadczenie, że nawet jeżeli coś zrobię na wstępie nie tak, to i tak będę w stanie to wyprowadzić. Natomiast w przypadku osób początkujących warto jest, żeby od samego początku ten walor był bardzo delikatnie i precyzyjnie narysowany. To też jeżeli nie oglądałeś wcześniej odcinka dotyczącego szrafu, dotyczącego tego, w jaki sposób cieniuje się obiekty, serdecznie Cię do tego zachęcam. Na pewno rozwieje to pewne Twoje wątpliwości albo niepewności w zasadzie związane z dzisiejszym odcinkiem i pozwoli Ci to zdecydowanie ładniej dokonać cieniowania obiektu. Ja tutaj jeszcze dodam taki element związany z tłem za obiektem, bardzo delikatną taką plamę tła, żeby ten obiekt niejako wyciągnąć. Mamy to. Teraz to samo działanie zrobię tutaj w przypadku walca. Teraz jeżeli chodzi o walca, jeżeli chodzi o cieniowanie walca, to ważnym jest, że w momencie, kiedy będziesz dokonywał takiego cieniowania, żeby ręka chodziła wzdłuż tej bryły, żeby tak sobie ustawić tę bryłę, co by ręka miała ułatwione działanie. I teraz zaczynamy tutaj leciutko odbijając się w zasadzie od górnej jego krawędzi.
Zbudujemy wartość tego cienia, czy to w jaki sposób ten cień będzie się rozpuszczał. Tutaj ważne, żeby jeden element, jedna ta część, która odbija się od dolnej krawędzi, żeby się odpowiednio zazębiła ze szrafami odbijającymi się od górnej krawędzi. Tutaj dosyć szybko staramy się rozpuścić, tak żeby tutaj mieć więcej światła. Z drugiej strony zakładamy sobie mocniejsze uderzenie cienia, z tego powodu, że jeżeli chodzi o nasz obiekt, on po tej stronie jest tutaj mocno zagęszczony. Natomiast jeżeli chodzi o światło, ono powinno pojawić się mniej więcej w tym miejscu. Ja to też tłumaczyłem w odcinku związanym z cieniowaniem, czy odcinku związanym ze szrafowaniem, także i też omawialiśmy to w przypadku cieniowania kuli, także w razie czego też odsyłam do tamtych odcinków. Natomiast tutaj dodamy jeszcze sobie taki walorek, tło lekkie, żeby podkreślić kształt naszego obiektu. I mamy już w tym momencie przygotowany obiekt na to, żeby założyć fakturę drewna. Na przykład drewna, bo to mogłaby być też inna faktura. Innymi fakturami też na pewno zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Natomiast jeżeli chodzi o drewno, zaczynamy od tego zagadnienia, dlatego że jest to zdecydowanie najłatwiejsza do osiągnięcia faktura. I teraz, jeżeli chodzi o sześcian, to też zwróćcie uwagę, jak szybko nam się uda dojść do tejże faktury drewna. Oczywiście drewno może być różne. Drewno może mieć taki charakter, gdzie są to deski, może być to jakaś sklejka. Natomiast ja będę charakteryzował te elementy, ten nasz sześcian i walec na to, na tę sytuację, jak byłyby one po prostu wycięte jako kawałek drewna, z belki drewnianej po prostu, jakby były to elementy takie jednorodne. I tutaj będę szedł w tym kierunku. Oczywiście założę, że tutaj ta górna podstawa będzie cięta niejako w poprzek słojów. Natomiast boczne ściany będą cięte niejako wzdłuż słojów. I tutaj założę te słoje, oczywiście cięte w poprzek, będą miały swój układ taki centralny, koncentryczny w zasadzie, tak jak ma to tutaj mamy do czynienia w przypadku drewna. Oczywiście one by się tutaj kontynuowały, gdyby ta część naszego klocka drewnianego była większa. Tutaj też warto sobie założyć pewną sylwetę, bo drewno nie jest idealnie płaskie, zwłaszcza jeżeli będzie drewnem wyciętym w sposób zgrubny, jeszcze nie oszlifowanym. I teraz zobacz, że jeżeli tutaj założymy słoje i zainicjujemy, czy zrobimy taką zajawkę słojów drewnianych, tutaj możemy część z nich przyciemnić, pokazać, że one też nie są jednorodne kolorystycznie, to będziemy mieli tutaj dosyć ciekawe wrażenie. Od strony oświetlonej oczywiście zrobimy podobnie. Też warto starać się, żeby ta faktura naszego drewna nie była za bardzo narzucająca się i przede wszystkim, żeby w momencie, kiedy styka się tutaj z częścią koncentryczną, żeby w miarę możliwości powtarzała, powiedziałbym, rytm tutaj, który powstaje w tym układzie górnej podstawy, która jest cięta w poprzek słojów. Tutaj jeszcze można sobie troszeczkę podcieniować. Tutaj dodać jeszcze jakiegoś części słojów, które są ciemniejsze od innych z jakiegoś powodu. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tę sytuację, gdzie czy pokazanie faktury drewna w tym przypadku jest już wystarczająco dobrze wykonane. W przypadku, jeżeli chodzi o tę część walca, jeżeli chodzi o walec, ja bym tutaj poszedł w takim kierunku, żeby tę część centralną umieścić mimośrodowo niejako, to znaczy, żeby ten środek słojów nie był dokładnie na środku, a jeżeli byłby dokładnie na środku, mielibyśmy pewną trudność z osiągnięciem, czy trudno byłoby nam sobie wyobrazić słoje, które są na tworzącej tego walca, albo byłoby po prostu ich niewiele. A tutaj chcemy dojść do takiego momentu, gdzie właśnie na tworzącej walca pojawią się pewne słoje, pojawi się pewien układ słojów. Co jest oczywiście, tak jak powiedziałem, osiągnięte tutaj w tym układzie, że właśnie środek nie jest dokładnie na osi, co też można określić właśnie jako mimośrodowy. Natomiast tu wprowadziłem, one stają się coraz rzadsze, tutaj w tej części będą trochę gęstsze, tak jak w przypadku tutaj słojów, które widać. Tutaj można też wprowadzić pewne podrasować to w sposób taki graficzny, żeby pokazać słoje.
I przede wszystkim pokazać, że ten materiał nie jest taki całkowicie jednorodny, jak to byłoby w przypadku, nie wiem, stali czy szkła, czy składa się z wielu warstw, które to warstwy poprzez cięcie dostają właśnie takiej tutaj wrażliwości plastycznej. Tu jeszcze można dodać mocy i wydaje mi się, że już jeżeli chodzi o odzwierciedlenie tej wartości związanej z fakturą drewna, jest całkowicie wystarczające i warto, żebyś poćwiczył tego rodzaju rozwiązanie i nauczył się tego. Jak widzisz, jest to stosunkowo proste, nieskomplikowane. Też trzeba powiedzieć, że drewno jest zdecydowanie najłatwiejszą fakturą do osiągnięcia. Tutaj jeszcze warto to, co narysowałem w tym miejscu, pokazać pewną sylwetę tego klocka drewnianego. W momencie, kiedy dodasz cieniowanie, kiedy dodasz fakturę i jeszcze wyprowadzisz tam pewną taką sylwetę, to będzie to robiło dużo większe wrażenie. Gotowe. Myślę, że tego rodzaju rozwiązania, jakie Ci zaprezentowałem, całkowicie wystarczą do tego, żebyś mógł w sposób sprawny i konkretny narysować takie dwa klocki drewna. Dzisiejszą ciekawostką będzie pewne sprostowanie. Otóż bardzo często spotykam się z takim określeniem, związanym oczywiście z nakładaniem faktury, na przykład drewna, z określeniem tekstura. Otóż tekstura, to określenie tekstura jest bezpośrednio powiązane z programami komputerowymi. I teraz w odniesieniu do programów komputerowych ma to swój sens, zresztą samo słowo tekst, które tam jest ujęte, jest związane z pewnym kodem tego programu komputerowego. Natomiast w przypadku działań ręcznych słowo tekstura nie bardzo jest sensowne i tak naprawdę najbardziej odpowiednim jest słowo faktura, które wynika bezpośrednio tutaj z słownika polskiego i ta Faktura oznacza to, jak dany obiekt jest zbudowany, oznacza pokazanie głębokości jego właśnie faktury tego materiału, plastyki i tak dalej. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie, dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków naszego kursu online. Na pewno każdy z nich okaże się dla Ciebie bardzo ciekawym wydarzeniem plastycznym, rozwieje wiele Twoich wątpliwości i przede wszystkim nauczy Cię nowych sposobów budowania rysunku, kształtowania Twojej pracy rysunkowej. Dzięki i do zobaczenia.